O, dobra, siemano widzowie. Ja nie mogę z tamtym dniem, po prostu piątek była masakra z tymi dziewczynami. Oby przemyślały swoje zachowanie, po prostu nie mogę. Dobra, ale dziś jest sobota, dzień sprzątań. Dobrze. Ja tutaj zapalę światła. Więc ja zacznę chyba od toalety. Ale na sobie siedzimy. O, dziewczynki, sprawdziłam prognozę pogody. Jak będziecie grzeczni, jak oczywiście Nelly i Amelka. Zobaczymy, czy poprawiły swoje zdanie. Jak ładnie posprzątacie, dziewczynki, to pójdziemy na plac zabaw. I sprawdziłam, że jest bardzo ładna pogoda, więc załóżcie sukieneczki. Jej! Dobra, to chodź. Poszukamy jakichś sukienek. Dobra, może jeszcze jakieś tu mamy. Chodź, pogrzebiemy. Grzebu, grzebu. Grzebiemy w naszej szafie. Grzebu, grzebu. Co tak skaczesz? No poszukaj, pomóż mi, Zuzia.
Dobra, o, to jest ładne.
No, przecież to jest... O, nie, tu jest ta sukienka. No to będzie chyba dobre. Wow, ale pięknie wyglądamy, no nie?
Tak, super.
No serio, mi się ten strój bardzo podoba, a tobie, Zuzia?
Też?
Jest bardzo ładny, prawda?
Co nie? Tak.
Podoba ci się?
Bardzo.
Fajnie, że go w ogóle znalazłyśmy, no nie?
No.
Podobał ci się na pewno?
Bardzo.
No to świetnie. Psz, psz, psz. Wstajemy, Amelka, jest już 8:00. O, Nelly, widać, że przemyślałaś swoje zachowanie, co nie?
Tak, przemyślałam.
No i co się mówi?
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Dobrze, dobrze. Jak ładnie posprzątamy dom, wyjdziemy sobie na plac zabaw, więc ty możesz już, Nelly, szukać ładnych sukienek, a ty wstawaj, Amelka. Och, no dobra, ale ja nie będę zakładała żadnej sukienki. Dobra, to se spodnie załóż. No dobra, chodź, szukamy. Żadnej sukienki nie założę. Chodź, Nelly, będziemy szukać. Chodź. La, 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 la. Dobra, co to by było przydatne? O, może to. Amelka. Co? Pobawimy się razem? Nie.
No way!
Proszę, pobaw się ze mną. No, powiedziałam. Nie. A. Ała.
Amelka, co ty zrobiłaś?
O matkę, już dzwonię. Uiu, uiu, dobra, dzwonię. Już słyszę, że jedzie. Au, au.
Au, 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 au. Au, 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 ale mnie noga boli. Zuzia, Zuzia, mama zadzwoniła gdzieś, co się dzieje, gdzie? Ała, ała, noga mnie strasznie boli, wstać nie mogę. Zuzia, wstać nie mogę. Pomóż, ała. Wstać nie mogę. A. Ała, ała. Ała. Ale mnie noga boli. Ała, au, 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 Zuzia, co się dzieje? Ała, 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 karetka przyjechała. Co, ała, ale mnie boli. Ała. Ała, noga mnie boli. Ała, ała, ała. Au, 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 au. Tak mnie noga boli. Ała, ała. Ała. Ała, ale się dziwnie czuję. Au, o matko, Zuzia, gdzie jesteś? Halo? Dobra, Amelka, jestem na ciebie zła.
Ja sobie to tutaj sobie.
Mamo, co ja zrobiłam? Teraz Zuzia pojechała tylko z Rose, bo się tak na nią martwi.
No way!
Nelly, Amelka, szybko wsiadajcie do auta. Jedziemy, zaraz ją odwiedzimy. Ała, ała. Boli. Ała, ała. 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 Co? Gdzie ja jestem? Ała. Wszystko mnie boli. Ała. Ała. Ała, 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 ała. O, mam złamaną rękę i nogę?
No way!
Co? Ała, ała, wszystko mnie boli. Ała.
A, halo? Już jestem, ale... Zuzia, ja nic nie pamiętam. Co się działo? Dlaczego jestem w szpitalu?
Bo chciała się pobawić z Amelką i ona powiedziała, że nie chce, bo zapytała się jeszcze raz proszę. Ona powiedziała nie i cię zapchnęła.
To są róże od niej za przeprosiny, bo to jest nawet karteczka, coś napisane. Przeczytam. Droga Rose, ja z mamą i z Nelly czekamy w domu. Zuzia tylko z tobą zostanie. Przepraszam, to są róże przeprosinowe. O, to jest prezent od Nelly i Zuzi. Rozpakowuję. Już widzę, tam jest naszyjnik zrobiony z koralików, które dostałyśmy na urodziny.
Wow.
Fajnie.
Już muszę go przymierzyć. Dzięki, Zuzia, dzięki, Nelly. Dziękuję, jest prześliczny, serio. Dziękuję wam. Już się czuję lepiej. Mogę wrócić do domu? Właśnie. Pani powiedziała, że mogę wrócić do domu, czy nie? Okej. Idę już. Chodź, Zuzia, pójdź. Masz coś? Ała, ała, ała. Ała, ała. Ała, dobra, lecę z okulami.
Ej, jak ty chodzisz z tymi okulami, jak przecież masz jeszcze złamaną rękę?
No, jedna noga mi jeszcze żyje. Ale jak ja tam dojdę? Dobra, może spróbuję na tym rowerze? Okej. No nie wiem, czy dam radę, wiesz. O, dam radę. O. Dobra, może dam radę. Pedałować nawet, że mnie bardzo noga boli, ale... Ała, może tak delikatnie, powolutku. Uda mi się.
Bo jestem załamana tą
No nie no, serio, dlaczego Amelka mi to...
Amelką. Co ona ci zrobiła, kurczę?
Właśnie nie wiem. Czemu mi to zrobiła?
Dziwnie się zachowuje od wczoraj.
To prawda. Dobra, idę do domu. Chodź, wchodzimy, a ja wezmę te róże i postawię sobie w pokoju te róże od niej. Właśnie, hop, które dostałam.
W naszym pokoju.
A to nie, to jest nasz pokój, dobra.
Tu, tu, tu.
I postawię tutaj.
Ej, a tutaj, ej, ktoś wyrzucił tutaj nasze lampki.
Dobra, bardzo dziękuję wam, widzowie, że byliście ze mną. Teraz niestety tutaj mam złamaną nogę i rękę. Czuję się nie najlepiej, ale może wy mi pomożecie. Jak zostawicie pod tym filmie ponad 200 łapek w górę. Jak będzie tyle, to na pewno mnie pocieszycie i nie będę się tak źle już czuła.
I możliwe, że pomożecie jej w tej chorobie. <laughs>
No dobrze, no to my się z wami serdecznie żegnamy. Pa, pa!
Pa, pa.